Matka i jej partner zostali aresztowani po przeprowadzeniu kilku operacji plastycznych na 14-letniej dziewczynie, co według ojca doprowadziło do jej śmierci. Mówi, że odkrył szokującą prawdę na pogrzebie tej dziewczyny i natychmiast skontaktował się z władzami. Śledztwo doprowadziło do postawienia zarzutów. Otrzymujemy informacje od meksykańskiego adwokata o dalszym przebiegu wydarzeń. Witamy w Sidebar prezentowanym przez Law&Crime. Jestem Jesse Weber. Meksykańska para została aresztowana i oskarżona w związku ze śmiercią 14-letniej Palomy Nicole Arellano Escobedo, która zmarła we wrześniu w prywatnej klinice w Durango. Według doniesień kilku meksykańskich mediów, jedna z podejrzanych, matka Palomy Nicole, Paloma Jasmin, powiedziała ojcu Palomy Nicole, Carlosowi, że ich córka zmarła z powodu powikłań po COVID-19. Problem polega na tym, że podczas pogrzebu swojej córki ojciec odkrył, że jego córka miała wyraźnie przeprowadzone operacje plastyczne, w tym powiększenie piersi. Arizona Republic, amerykańska redakcja, opublikowała rzekome oświadczenie Carlosa przekazane przez prokuraturę w Durango. W oświadczeniu czytamy: Na pogrzebie krewni powiedzieli mi, że jej piersi były większe niż wcześniej. Gdy powiedziałem o tym jej matce, zaprzeczyła i stwierdziła, że nic nie wie. Tamtej nocy poprosiłem jej matkę, żeby wyszła z pokoju, żebym mógł porozmawiać z dziewczyną i się pożegnać. Z jakiegoś powodu nie chciała tego zrobić. Przekonałem ją i rodzinę do wyjścia, co zrobili. W środku zostały tylko moja siostra, szwagierka, mama i ja. Zbadali moją córkę i rzeczywiście miała implanty piersi. Mamy zdjęcia implantów i blizn. Teraz Paloma, Jasmin i Carlos, oni są podobno po rozwodzie. A Paloma Jasmin ponownie wyszła za mąż za chirurga plastycznego, doktora Victora Manuela Rosalesa Galindo. MSW Noticias informuje, że Rosales Galindo pozwalał swojej żonie pracować razem z nim podczas zabiegów medycznych i operacji. Problem w tym, że ona chyba nie studiowała medycyny. Rzekome operacje powiększania piersi, liposukcji i liftingu pośladków miały być wczesnym prezentem na 15. urodziny Palomy Nicole. Carlos zapewnia, że nie wiedział o tych operacjach i nie zgodziłby się na nie. Na akcie zgonu Palomy Nicole jako przyczyny śmierci wymieniono obrzęk mózgu, encefalopatię niedotlenieniową i bradykardię. Wyniki sekcji zwłok nie zostały jeszcze opublikowane. Pojawiły się doniesienia, że matka i ojczym Palomy Nicole zostali aresztowani 27 września, w dniu, gdy Carlos poprowadził marsz Durango, domagając się sprawiedliwości. Według Diario de Morelos, Palomo Diasmine jest oskarżony o zaniedbanie opieki, narażenie dziecka na ryzyko bez zgody drugiego rodzica oraz wykonywanie praktyki lekarskiej bez licencji. Rosales Galindo, oprócz zarzutów porzucenia i zaniedbań medycznych, jest także oskarżany o fałszowanie dokumentów potwierdzających pozytywny wynik testu Palomy Nicole na COVID-19. Według El Siglo de Durango, szef Komisji do Spraw Ochrony przed Zagrożeniami dla Zdrowia w Durango potwierdził niedawno, że certyfikat COVID-19 był fałszywy, a podpis podrobiony.
Meksykańskie Stowarzyszenie Chirurgii Plastycznej, Estetycznej i Rekonstrukcyjnej zawiesiło Rosalesa Galindo 24 września i skierowało sprawę do Komisji Etyki. Tak podaje Diario del Morelos. 3 października według El Siglo de Durango para miała coś, co w Stanach Zjednoczonych nazywamy wstępnym przesłuchaniem, podczas którego sędzia najwyraźniej uznał, że istnieje wystarczająco dużo dowodów, aby oboje stanęli przed sądem. MWS Notas YS podaje, że oboje są w areszcie tymczasowym. Proces ma ruszyć na początku przyszłego roku. Aby omówić tę sprawę, śledztwo i funkcjonowanie systemu, ponownie witam w programie Sidebar. Cieszę się, że jest z nami meksykański adwokat Herman Tarique Cordova. Dziękuję za poświęcony czas. To jest naprawdę, naprawdę szokująca sprawa. Wyobrażam sobie, że to szokuje także ludzi w Meksyku, ponieważ ludzie widzą to na całym świecie. Jaka jest reakcja ludzi, którą widziałeś?
Cześć, Jesse Weber, dziękuję, miło Cię widzieć. Cieszę się, że znów Cię widzę. Tak, w Meksyku jesteśmy w szoku z powodu tej sprawy nieletniej Palomy Nicole. Tak, debata w Meksyku dotyczy operacji nieletnich. Oczywiście matka i chłopak, lekarz matki, w tej chwili oboje są w więzieniu i oczywiście cała meksykańska społeczność oraz środowisko prawnicze są w szoku z powodu tej sprawy.
Zarzuty, z którymi się teraz mierzą, jak poważne one są? Czy to są zarzuty, które często się pojawiają? Jak powinniśmy postrzegać te zarzuty?
Tak, przede wszystkim ważne jest, żebyś wiedział, Jesse, że matka w tym momencie ma postawione zarzuty za dwa przestępstwa. Pierwszy to zaniedbanie opieki, a drugi to fałszywe przedstawianie się jako przedstawiciel zawodu. Wykroczenie lub kara za to wykroczenie nie jest zbyt wysoka. W przypadku zaniedbania opieki kara wynosi od 3 miesięcy do 2 lat więzienia. Fałszywe podawanie się za przedstawiciela zawodu grozi karą od 6 miesięcy do 4 lat więzienia. Obecnie kara dla matki nie jest zbyt surowa. A jeśli chodzi o lekarza, w tej chwili prokuratura postawiła zarzut popełnienia przestępstwa niewłaściwego wykonywania usług medycznych. To przestępstwo przewiduje w kodeksie karnym Durango karę od roku do 3 lat. Ale pamiętaj, Jesse Weber, prokuratura w Durango w tej chwili czeka na ekspertyzę medyczno-patologiczną. Kiedy prokuratura otrzyma ten raport medyczny i jeśli raport medyczny stwierdzi, że lekarz nie zachował należytej staranności podczas operacji na nieletnim, jestem pewien, że prokuratura w Durango postawi lekarzowi dwa dodatkowe zarzuty. Oczywiście przede wszystkim zaniedbanie medyczne, a także nieumyślne spowodowanie śmierci. Ale w tej chwili to jest zarzut, z którym się mierzą.
Dziękuję za wyjaśnienie tego. Czy ten lekarz również stoi w obliczu zarzutów fałszerstwa, że podrobił podpisy?
W tej chwili prokuratura nie postawiła takiego zarzutu. Ale oczywiście myślę, że w trakcie śledztwa możemy uzyskać więcej informacji na temat tej sprawy, ponieważ tak, w mediach ustalono, że lekarz może mieć rację, że jest opiekunem nieletniego. I to nieprawda, to nieprawda, to ojciec złożył przeciwko nim pozew karny.
Oni są teraz w więzieniu, prawda? Co się stanie dalej? Jak szybko trafią na rozprawę?
Okej. Cóż, to ważne dla twojej widowni, Jesse Weber, że w tym momencie to jest harmonogram śledztwa. Prokuratura i sędzia zarządzili 3 miesiące na kontynuowanie śledztwa i próbę udowodnienia wszystkich zarzutów, które są badane przez prokuraturę. Konstytucja w Meksyku ustala harmonogram na jeden rok. Więc jeśli matka i lekarz zdecydują się na proces, sędzia musi wyznaczyć termin tego procesu w ciągu roku jako maksymalny czas. Jeden rok, ponieważ tak ustanowiła konstytucja Meksyku. Oczywiście lekarz i matka mogą spróbować. W Meksyku prokuratura może zaproponować, w Meksyku nazywa się to procedimiento reviado. To jest jak zaakceptowanie zarzutów prokuratury w zamian za inną, łagodniejszą karę.
Czy będą sądzeni razem, czy będą osobne procesy?
Nie, prokuratura prowadzi dochodzenie w tej sprawie w tym samym akcie oskarżenia, więc jeśli zdecydują się iść na proces, będą sądzeni razem.
Na podstawie tego, co widziałeś w tej sprawie, na podstawie doniesień, czy uważasz, że to jest łatwa sprawa dla prokuratorów, żeby uzyskać wyrok skazujący dla obu z nich? W Stanach Zjednoczonych obowiązuje zasada dowodu ponad wszelką wątpliwość. Aby skazać kogoś, trzeba mieć dowód ponad wszelką wątpliwość. Czy w Meksyku jest tak samo? Czyli dwie rzeczy. Jaki jest standard? Czy do skazania za przestępstwo wymagany jest dowód ponad wszelką wątpliwość? I czy uważa pan, że to jest mocna sprawa?
Tak, cóż, w Meksyku jest tak samo. Sędzia musi udowodnić, że znaleźliśmy uzasadnioną wątpliwość, aby orzec, czy dana osoba jest winna, czy nie, tak samo jak w Stany Zjednoczone Ameryki. Myślę, z mojego punktu widzenia, Jesse, że zarzuty wobec matki, zaniedbanie opieki i fałszywe przedstawianie zawodu to łatwa sprawa do udowodnienia. To są dwa zarzuty wobec matki. Jeśli chodzi o lekarza, zarzut niewłaściwego wykonywania usług medycznych, o który jest oskarżony i toczy się śledztwo, wydaje mi się prosty. Dlaczego? Ponieważ prokuratura ustaliła, że lekarz przeprowadził operację na nieletnim bez zgody ojca. Moim zdaniem to łatwo udowodnić.
Ale w Meksyku, oczywiście nie wiem, czy w Stany Zjednoczone Ameryki jest tak samo, ale w Meksyku zaniedbanie medyczne to trudna sprawa, ponieważ jest to sprawa techniczna i wymaga wielu ekspertów, opinii medycznych. Zgadza się. I cóż, to jest sprawa techniczna. Więc cóż, moim zdaniem prokuratura postąpi w ten sposób. Oskarży lekarza o zaniedbanie medyczne i nieumyślne spowodowanie śmierci, kiedy będzie miała ekspertyzy medyczne. Zamierzają oskarżyć lekarza o to przestępstwo, ale to nie będzie łatwa sprawa. Takie jest moje zdanie.
Jeśli chodzi o linię obrony, powiedz mi, jakie one tutaj są. Czy to byłoby tak, że nie ma prawa zabraniającego przeprowadzania operacji na nieletnich, a ten lekarz miał zgodę matki? Albo, i myślę, że o to ci chodziło, cokolwiek rzekomo zrobił, nie spowodowało śmierci tej 14-latki. Czy to są trzy główne linie obrony?
Tak, w Meksyku nie mamy zbyt wielu przepisów dotyczących prawa medycznego w odniesieniu do nieletnich. I tak faktycznie przedstawiciel każdego stanu oraz kongresmen próbują wprowadzić więcej przepisów dotyczących nieletnich. Ale tak, meksykańskie prawo nie jest ustanowione w kodeksach karnych w taki sposób, że lekarz, który przeprowadzi operację na nieletnim, zostanie oskarżony o konkretne przestępstwo. Więc myślę, że to będą strategie obrony w tej sprawie, prawda?
Czy w tej sprawie decyduje ława przysięgłych, czy sędzia?
Nie, to będzie sędzia, ta osoba.
Sędzia?
Tak, oczywiście to jest...
Jedna osoba?
Tak, w Meksyku nie mamy ławy przysięgłych. Nie mamy ławy przysięgłych.
Okej. Chciałem jeszcze o czymś wspomnieć tobie i widzom. Z tego co wiemy, ponieważ ta sprawa staje się wiralem i wiele osób o niej mówi, ustawodawcy w Durango przedstawili inicjatywę o nazwie Prawo Nicole, która zabraniałaby osobom poniżej 18 roku życia poddawania się operacjom plastycznym i nakładałaby surowe kary na lekarzy wykonujących takie zabiegi bez uzasadnienia medycznego. Czy może pan nam coś powiedzieć o prawie Nicole, jeśli jest pan z nim zaznajomiony?
Niewiele. Właśnie dlatego próbuję wyjaśnić, że przedstawiciele i kongresmen próbują wprowadzić więcej przepisów, więcej prawa medycznego, aby zapobiegać takim operacjom, bo tak, ta sprawa staje się wiralem, a prokuratura próbuje postawić lekarzowi zarzuty na podstawie przestępstwa opisanego w kodeksie karnym Durango. Ale moim zdaniem w Durango nie mamy zbyt wielu przepisów, które zapobiegałyby takim sytuacjom.
Zgadza się.
Ustawodawczyni Sandra Amaya Rosales powiedziała to przetłumaczone z hiszpańskiego. Jak podaje El Siglo Durango, to nie był konieczny przypadek medyczny ani leczenie. Zabieg kosmetyczny nie powinien był się odbyć, ale prawo tego nie zabraniało. Nicole zmarła nie tylko z powodu błędu medycznego, ale także z powodu zaniedbania instytucjonalnego. Zmarła, bo brak jest przepisu zakazującego takich operacji u nieletnich. A ta luka prawna pozwoliła potraktować dziewczynkę tak, jakby miała dojrzałość, by decydować o czymś tak nieodwracalnym jak operacja. Hermanie, dziękuję za twój czas, naprawdę to doceniam. I jeśli wydarzy się coś w tej sprawie lub innej, z przyjemnością zaprosimy Cię ponownie do programu.
Dziękuję za zaufanie, Jesse Weberze.
I to wszystko, co mamy dla Was na Sidebar na teraz wszyscy. Bardzo dziękuję za dołączenie do nas. Proszę, subskrybujcie nas na YouTube, Apple Podcasts, Spotify lub innych platformach i śledźcie mnie na X albo Instagramie. Jestem Jesse Weber. Do zobaczenia.